Siemanko panie i panowie w kolejnym nagraniu. Mamy poniedziałek, mamy deszczyk. Co prawda niewielki, ale to i dobrze, nieulewny, spokojny. Ponad 3 litry, jak wyjeżdżałem z domu, było na wodomierzu. Także jedziemy na małe oględziny pól i widzimy się za chwilkę. Zaczynamy ten odcinek. Oczywiście zapraszamy do oglądania. Nie, Jakubek?
Tak, tak.
No tak, tak. Działamy. No i jesteśmy na polu, gdzie rozrzucaliśmy w sobotę kornkali. Można powiedzieć, że po tych 3 litrach śladu po tym kornkali już nie ma. No, gdzieniegdzie coś tam widać, ale to już będzie fajnie rozpuszczone. Ogólnie będziemy to mieszać z ziemią, tak jak mówiłem, i przyjechałem zobaczyć, czy po tych 3 litrach da radę to robić. Myślę, że tak. Będziemy zaczepiać grubera do gwizdka. Będziemy działać. Tutaj z drogi spływa Kuba. Tu z drogi z kałuży spływa dlatego. Owies ozimy, panie i panowie. Ten najpóźniej siany. Coś z tego będzie. Mrozy były duże, bez okrywy śnieżnej. Pole robione bezorkowo. Jakoś to będzie. Tutaj mamy kolejny kawałeczek owsa ozimego. Większy kawałeczek na słabej ziemi, bo tu jest piąta klasa. No i zobaczymy, no. Czekamy, czekamy i obserwujemy, jak to będzie dalej wyglądać. Na tą chwilę no nie wygląda to tragicznie. No ale z tydzień poczekamy, tydzień ciepła przed nami. Jakieś opady deszczu. Zobaczymy, czy będzie można zastosować nawóz. No i dobra. Jedziemy dalej. Dobra, panie i panowie, pomalutku lecimy na pole. Mandamik podczepiony. Jedziemy to wszystko poustawiać i zobaczymy, jak to będzie szło. Za mną maskiem jedzie Jakubek z Łukaszem. Od razu gdzieś tam pojedyncze kamyczki pozbierają, które już widziałem, że leżały no po tej uprawie jesiennej, które już było widać, jak żeśmy rozsiewali ten nawóz. Co prawda niedużo i co prawda Bartek nie dał rady <laughs> jednak tych kamieni wynieść. No ale zobaczymy, może dzisiaj przyjdzie. Zatrąbimy standardowo koło jego chałupy i zaraz przybiegnie na 100%. Także Łukasz jedzie z Jakubkiem, ja poustawiam maszynę i coś tam pomału będziemy dziubać. 3,6 litra deszczyku sobie popadało na metr kwadratowy. Dużo, niedużo. Ogólnie nie widać tej wody za bardzo. Gdzieś tam jak z asfaltu spłynęło, no to gdzieś tam jakaś papka się zrobiła, normalna sprawa.
Dzisiaj mamy mglisto i pochmurno, jak widać na załączonym obrazku. Także jedziemy i zobaczymy, jak to będzie szło. Myślę, że będzie szło dobrze. Jutro też pokazują jakieś opady deszczu. No, pomału trzeba działać. Pomału trzeba działać. I chciałbym właśnie to zrobić jak najszybciej teraz, żebyśmy za jakiś czas mogli rozsiać azot i uprawić to już na gotowo. Chociaż różne opcje jeszcze w głowie mam, ale tak naprawdę wszystko to, co będziemy robić, <laughs> zależy od przebiegu pogody. Tak to wygląda. Lecimy na pole, widzimy się za chwilę. Idzie bardzo dobrze. Ładnie, pięknie, nawet bym mógł powiedzieć. Latamy sobie na nawigacji. Jeździmy sobie 9 na godzinę. 30 cm głębokość. Pomału do przodu.
I kamienie zbiera.
<laughs> Troszeczkę czasu minęło, bo uprawiliśmy już prawie 2,5 hektara i dopiero Bartuś przyszedł.
A, dobra, dobra. To jadę.
I ja trąbiłem, i Jakubek trąbił i długo Bartka nie było, ale jest, jest. Jest, idzie. Bartolini. Fajnie idzie, podoba mi się to. Nic za gruberem się nie ciągnie. Fajnie ten materiał był na jesień rozdrobniony. Wały nożowe naprawdę w tym przypadku robią robotę. Wiem, że dla wielu z Was to nie jest robota idealna. Dla mnie też nie, ale wstępnie naprawdę fajnie nam potnie te badyle gorczycy, czy nawet grochu. Naprawdę te łodygi są pocięte. No i talerzówka jeszcze robi robotę od razu za tym. Teraz zrobił nam czas, trochę roboty, bo to było robione w październiku pod koniec. Jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, początek listopada czy koniec października. Chyba koniec października to było zrobione, tak, raczej tak. No i co, panie i panowie, no i teraz sobie to uprawiamy na głęboko. Będzie dobrze. No i co, jestem zadowolony, że to troszeczkę popadało. Nic się nie kurzy dzisiaj, fajnie się uprawia. Nawozik podany.
I tym bardziej jestem zadowolony, że na jutro jeszcze prognozują jakieś opady deszczu. Większe prawdopodobieństwo tego opadu będzie, bo 90%, na dzisiaj było 80% i spadło tak jak pokazywali, także czekamy na więcej. Z jednej strony człowiek chce, żeby padało, a z drugiej strony wie, że jak popada, to będzie robił kolejny na polu, bo już przymrozków nie pokazują zbytnio na kolejne 2 tygodnie. Także jest jak jest, jest jak jest. Na razie, panie i panowie, jeździmy sobie raz przy razie do tego słupa. Tutaj chłopaki co jakiś czas przyjeżdżają, jak jakiś kamyczek wyskoczy, to nie wjeżdżają kołami na to uprawiane. Zbierają to z boku. Za słupem już sobie będę wjeżdżał, bo tam mamy jeden słup. I za tym słupem już będę sobie wjeżdżał. Jak już ten słup cały obrobię dookoła. Co któryś przejazd i tyle. A pole długie to można raz przy razie też jeździć. W niczym to nie przeszkadza. Także panie i panowie, gruba uprawa wjeżdża pod buraki. Działamy z tematem. Zapraszam do oglądania. Lecimy.
Wypadek na drodze krajowej nr 20 w Zachodniopomorskiem. W pobliżu Gogolewa w zderzeniu dwóch samochodów osobowych zginęła jedna osoba. Trasa jest zablokowana, a wyznaczono objazd. Cztery osoby z kolei ucierpiały w wypadku na drodze nr 76 między Garwolinem a Stoczkiem Łukowskim na Mazowszu. W miejscowości Wilchta samochód osobowy wypadł z jezdni. Policja wprowadziła tam ruch wahadłowy.
I dobra, przejechałem sobie na drugą część pola, bo tutaj mamy takie dwa uskoki. Dwa poprzeczniaczki sobie zrobimy i dopiero wrócimy na ten kawałeczek, od którego zaczęliśmy, a ten kawałeczek. Kawałek jest ten sam, ale pole duże. I po prostu pojedziemy od tamtej strony. No, ale póki co przerwa obiadowa. Chłopaki się trochę nudzą, bo na tym polu mało jest kamieni. Ale jak przejedziemy na kolejny kawałek, może jutro, może pojutrze, no to tych kamieni tam będzie więcej. I będą wtedy mieli zapierdziel.
No i co, panie i panowie, jesteśmy chwilkę później, ale jak zwykle dla was chwilka, a dla mnie troszeczkę dłużej. Którą my mamy godzinę? Którą my mamy godzinę? Kurde, godzina 17. Godzina 17. Pomalutku robi się ciemno. Na budziku 11 hektarów uprawione. No i co dalej? No właśnie, co dalej? Jak długo tu będziemy? Jutro zapowiadają ten deszczyk. A ja mam coś takiego, że zawsze lubię, jak zaczynam pole, w tym samym dniu to skończyć. <laughs> Albo może nie tyle, co w tym samym dniu, jak jechać do bólu, aż się skończy. A że tutaj mamy prawie 30 hektarów i że wcześniej nie wyjechaliśmy, no bo wtedy padało. Nie chciałem w deszczu tego robić, chciałem, żeby to troszeczkę na wierzchu obeschło. I też tak się stało, fajnie nam to owiało, był wiaterek, było słoneczko chwilowe i fajnie to idzie. No i co? Nocka przed nami, jak myślicie? Bo jutro ten deszcz zapowiadają około godziny 12, 13. Czy odpuszczamy i zrobimy to po prostu już po tym deszczu? Fajnie by było, jakby na tą uprawę coś tam popadało jeszcze, to by było idealnie. No ale 60 hektarów prawie pod buraka też nie damy rady zrobić przed tym deszczem. To będziemy wariować czy nie? <laughs> Pouprawiamy ile się da, a resztę na spokojnie po deszczach będziemy robić. Po deszczach. Mówię to, jakby nie wiadomo jakie nawałnice nam miały tutaj przyjść. A to może jutro też spadnie ze 3 litry i tyle. No nic, pomału działamy, zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy jak to wyjdzie. Lecimy. Godzina 18. Z Jakubkiem musimy jechać coś załatwić. Łukasz popilnuje tutaj traktorka na chwilę. I jak wrócimy, to Jakubek sobie troszeczkę jeszcze pouprawia. Ile się da. Ile mamy paliwa, żeby tutaj nie dowozić. No ale pół zbiornika jeszcze mamy niewypalone. Pokazuje nam takie, no, ciut ponad pół zbiornika. Także mamy jeszcze wachy dosyć sporo. A w gwizdku mamy dosyć duży zbiornik, także jeszcze będzie można tutaj pohasać. Średnio 14 litrów na hektar nam wychodzi. Zrobiliśmy prawie 14 hektarów. 13,5 dokładnie. Czyli półmetek zaraz. Zaraz półmetek będzie.
21:06, a my działamy dalej. I tak to się robi. Wszystko fajnie, wszystko pięknie. Nawet nie wiem, ile stopni jest, kurde. I chodziłem na dwór, jest 21, a kurde, jest mega ciepło. Jest uprawione 17,4 hektara. Także spoko jeszcze. Trochę i na pewno się uda. Jeszcze w sumie ile? 12 hektarów? No coś koło tego. 11. No.
Dobra, na horyzoncie godzina 22. 18, ponad 18 hektarów mamy zrobione. Można by było dalej jeździć, ale jedziemy do chałupy wyspać się. Jutro wcześniej rano może uda się wstać, zobaczymy. <laughs> Tak, żebyśmy przed deszczem chociaż to pole zakończyli. I po deszczu będziemy działać dalej. Troszeczkę Jakubek tutaj pouprawiał. Ja teraz przyjechałem i zjeżdżamy do chałupy. Mamy straszną mgłę, bo naprawdę nic nie widać. Jak jechałem tutaj do niego na pole przed chwilą, to maksymalnie 30 na godzinę. Nie widać w ogóle zakrętów, nie wiadomo, o co chodzi. O, dobrze, że się zna drogę. To na tak zwanego czuja można jechać, ale w takiej mgle to i nawet jak drogę się zna, to no trzeba uważać, bo może być nieciekawie. A naprawdę mleczko się rozlało. No i co? Dobra, panie i panowie. Pomalutku zjeżdżamy i widzimy się jutro. Siemano, 5 rano. Mgła wciąż z nami obecna. Chociaż mam wrażenie, że jest ciut mniejsza niż była wczoraj z wieczora. No ale w dalszym ciągu jest dosyć spora. Lecimy pomalutku na pole. Na polie. Lecimy na polie. Wczoraj jak zjechaliśmy z pola na podwórko, zatankowaliśmy sobie traktor. Nasmarowaliśmy wał w mandamie. Także maszyna dzisiaj była uszykowana. Maszyna gwizda. Kierowca jedzie. <laughs> No. Dalej mglisto. Normalnie tak mglisto, jakby deszcz padał. Jakby deszcz padał. No po tej mgle na pewno mokro jest, nie? Miałem wczoraj wrażenie, że jak ta mgła zaczęła nachodzić i już było ciemno, to że traktor jakby gdzieś tam punktowo mi się bardziej ślizgał. Ale to może było moje takie dziwne odczucie. Może zmęczony byłem, nie wiem.
Także dzisiaj ta sama akcja, czyli mandamik i zbiór kamieni. Zobaczymy, czy się uda przejechać dzisiaj na kolejny kawałek przed deszczem. Na tym drugim kawałeczku na pewno chłopaki będą mieli więcej do roboty. Może nawet o wiele więcej, bo naprawdę na tym dużym polu mamy bardzo mało kamieni. Można powiedzieć tyle co nic w porównaniu do następnego pola. No ale cóż, takie kawałeczki mamy. I na takich się działa. Ale bardzo mocno mnie cieszy to, że ten duży kawałek, że na tym dużym kawałku jest tak mało kamieni. Bo słyszałem, że w bliskiej okolicy jest troszeczkę więcej tych kamieni. A akurat u mnie nie. Co tu się stało, że tu mgły nie ma? O, wczoraj była. Także jedziemy i widzimy się na polu. Być może dopiero jak się rozwidni. Tarararara. Coraz widniej, coraz widniej. Ale mgła dosyć spora w dalszym ciągu tutaj się utrzymuje. Także lekko ponad 21 hektarów mamy zrobione na tym polu. 2,85 hektara na godzinę. Przyjmijmy 2,5 z uwrociami, z poprzeczniakami. Niech będzie 2,5 hektara na godzinę. No to takie 3 godzinki, no. 3 godzinki. 3 godzinki jeszcze na tym polu. 3, 3,5 godzinki. Do 10:30. Co? Do 10:30. Zobaczymy. Może się uda. 10:30, 11. Coś w tych granicach. I akurat o 11 pokazują jakieś opady deszczu. Dokładnie. Pierwsze opady deszczu 70% na godzinę 11. Także czas pokaże, jak będzie. Nie ma co gdybać. Pomału do przodu.
Śniadanko. Za 10 dziewiąta. No i dobra, za chwilkę mamy godzinę 9:30 i co wam mogę powiedzieć? To zostało nam zrobić na tym cypelku jako poprzeczniak do tego pola poprzeczniak, czyli poprzeczniak poprzeczniaka. I jednocześnie będziemy jechali wzdłuż, tak jak to ostatnimi czasy robiłem na tym polu, aż do samego końca, do tej naszej drogi popularnej Chociwelki 142. I tam dopiero będziemy zakończać poprzeczniakiem. Także ja już tutaj sobie zrobiłem wcześniej linię, przejechałem dwa razy od brzegu i na środku, aby sobie zaznaczyć, gdzie mam wyciągać grubera. I teraz tylko będziemy sobie śmigać. Lekko zaczyna nam żyć. Coś, kurde, prognoza pokazywała dopiero o 11. Mówię, na spokojnie się wyrobię. No w sumie nie pada mocno, także jakoś to chyba będzie. Bo zostało nam około 2,5 hektara jeszcze na tym polu do zrobienia. Tutaj sobie poprawię kawałek tylko. I lecimy dalej. Chyba damy radę, panie i panowie, co? Myślę, że damy radę. Jakoś mocno nie pada. Była taka chwilka, że jakby chciało mocniej padać, ale sfolgowało. Tutaj chłopaki kamyczka wyciągają. Jak coś, Kuba, to żeby tą dziurę w miarę tak zasypali, nie? Bo później maksem tego nie zaciągnę, jak dziura zostanie.
Dobra, dobra.
Także w tym układzie, tak jak teraz robimy, jak widać, wąski pasek nam został do ogarnięcia i z tamtej strony poprzeczniak. Ale tutaj razem z tamtym poprzeczniakiem poprzeczniaka, tak jak mówiłem, czyli ponad kilometr do przejechania. Będziemy to widać? Będzie to widać? Nie, chyba nie będzie widać. Będzie. A może i będzie. Ja nie mogę tak na tyle oddalić tej mapy, ale zaraz będziemy dojeżdżać do drugiego końca, to wam pokażę. No bo jedziemy tak prosto i tam robimy sobie bananik dookoła tego cypelka, który jest jakby poprzeczniakiem tego pola, a tam jeszcze robimy poprzeczniak poprzeczniaka, tak jak wspominałem wcześniej. No i tak będzie fajnie zakończone, bo w tamtą stronę sobie wyjedziemy, zrobimy poprzeczniak i wyjedziemy od razu na drogę.
I czy pojedziemy na kolejne pole? Wszystko zależy od tego, czy to będzie padać, bo był taki moment, że pociapało, no a teraz już nie pada. Godzina 10:17 dokładnie. Będzie to widać, jak jesteśmy tutaj już bliżej. Jakoś to widać. I tutaj <laughs> jedziemy sobie z bananika. I tak będziemy obkrążać tego banana. W miarę szybko idzie fajnie tym systemem. No ale w jedną stronę trochę nudno, bo tak długo się jedzie. Także chłopaki pojechali na kolejny kawałeczek, troszeczkę większych kamieni pozbierają przed tym, zanim ja wjadę mandamem, bo tam też parę leżało takich sztuk większych. Bartuś poleciał do sklepu. Ciekawe, czy wróci. Czy sklep otwarty. O, bo chciałem, żeby tutaj jeszcze jednego kamienia wysmyczył. Ale jak go nie będzie, to ja go wyniosę. Bo no Bartuś może nie przyjść. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Tak to jest. Jakby nie było, dwa przejazdy mamy tutaj jeszcze. Czyli kurde do końca z powrotem i będziemy musieli jakby na pusto wracać. No. Tak wyszło, tak wyszło. Nic nie poradzę. No troszeczkę tu grzebiemy. O, mamy taką glinę tutaj delikatnie i to lekko teraz zmoczyło. No ale co zrobić, no już tutaj zmęczymy. Jakoś to musimy zmęczyć. I dobra, pomalutku to idzie. Został nam tutaj ostatni poprzeczniak. Za 5 minut mamy godzinę 11. Kończymy ten poprzeczniaczek i zjeżdżamy do chałupy, dlatego że ciągle pada. Tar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 a. Siąpi, siąpi, panie i panowie. Także nie będziemy tutaj... No tutaj to na pewno nie, ale no nie będziemy balować na kolejnym polu też, bo to nie ma sensu. Po prostu nie ma sensu. I cyk. Nawozik. Na polie. <laughs> No i ogólnie widzę, że to pada już tak. Może nie jakoś bardzo mocno, ale cały czas. Także zmęczymy ten poprzeczniaczek. Na pewno z tej strony jest o wiele lepiej niż z tamtej strony, co byliśmy na tym cypelku.
No, bo mówię, tam mamy troszeczkę bardziej zwięzłą ziemię. Tutaj jest piasek. To śmiało tutaj zrobimy sobie 7 przejazdów na tym poprzeczniaku. 7? No zobaczymy. 6 na pewno. I do domu. Do domu i chyba widzimy się jutro. Ogólnie to jak nie będziemy dzisiaj robić nic w polu, to gwizdka by trzeba było troszeczkę opłukać. I gwizdkiem muszę jechać. Cicho mnie tutaj. I gwizdkiem muszę na przegląd jechać. Odczepimy mandama. Lekko go opłuczemy i na przeglądzik. Ogólnie dzisiaj mamy wtorek, a przegląd mamy do soboty. Z sobotą włącznie. Ale na sobotę to może coś będziemy w polu działać. Dlatego trzeba będzie jechać, zrobić dzisiaj ten przegląd i tyle.